Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu z grą Half-Life Alyx i kontynuujemy naszą przygodę. Tu znalazłem, patrzcie, w ogóle znalazłem takie coś. Czyli to sobie odłożymy. Beczka. Tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. Tak, te dwie beczki trzeba przestawić. Cholera. Dobra, przesuńmy się troszeczkę. I mamy taki kołowrotek, który nam się może przydać do czegoś. A nawet wiem do czego. O, tu mamy szafeczki jeszcze w ogóle. Mhm. Niestety nic. Coś mam takie wrażenie, że coś tu przeoczyłem, ale dobra. Może mam tylko takie wrażenie. Okej, otwieramy. Dawać moją butlę z gazem.
So, when we get the Combine off of Earth, what are you gonna do?
I'm going full production mode on the Russells, of course.
Oh, of course. You'll be sitting on a landmine.
Of course.
Gold mine, yep. So here's the plan. Conservative estimate, I figure 1 year to get the world unconquered by the Combine, get them off the planet. So that's year one, then another year to mass produce the Russells. Although, just quietly, we will need to rebuild society first, you know, to get some basic infrastructure, jobs, money, that sort of thing. Otherwise people won't be able to buy them, you know. So, yeah, 3-year plan. Let's slot the infrastructure thing in for year two.
Oh, yeah, definitely. You're gonna want to put that in here too.
Okej. O fuck, to się rusza. Dobra, to znowu wchodzimy do podziemia. Jakiegoś. Latarka się odpaliła, więc interesujące rzeczy się będą mogły tutaj dziać. Kurde, nie podoba mi się to trochę. To wygląda jak możliwość szybkiej śmierci. Dobra, odłóżmy to na razie tutaj. Oj, sprawdzajmy, czy czegoś tutaj nie ma. O, chyba nie. Chyba taki typowy obszar przejściowy. O, faktycznie tu chyba nic nie ma.
No, nie, jednak jest coś. Dobra. A co się dzieje, jeżeli zrobimy tak? Okej, nic się nie dzieje. Aczkolwiek wygląda... Nie no, wygląda to na totalne takie miejsce, gdzie by miało nas wielu przeciwników zaatakować. I żebyśmy mogli się bronić w miarę skutecznie. Okej, zabierzmy to ze sobą. O, no proszę. O, fuck!
Alyx? Alyx, you still there?
O, shit. Dobra. <laughs> No to spoko. <laughs> Taka niespodzianka. A jakby tak... Tu chyba jest bezpiecznie w miarę? Nie, dobra.
Alyx? Alyx!
Czyli widzimy, co się dzieje. Nie możemy w ogóle doprowadzić do wybuchu tych beczek. A, czyli będzie taki trochę level, cięższy niż inne. Będziemy musieli to zrobić pokojowo. Chyba. <clears throat> Albo przynajmniej nie trafić żadną beczkę. Ślimak. Tylko tak, tylko jest taki problem, że żadnych przedmiotów tutaj nie ma, którymi moglibyśmy poczęstować przeciwników. Totalnie nic.
Oh boy. Getting dark again.
O, fuck. Pytanie, czy mam to tu przejść jakoś, czy... Ej.
Czyli powinniśmy ich... Fuck, wyminąć jakoś. Okej. A! Totalnie zapomniałem, tak ja mogę to słuchaj do nadgarstka, ale... Czy mi jest to potrzebne? W sumie to możemy zrobić tak. O. Dobra. Dobra, tam myślę, że nie ma co wracać. Za to możemy zrobić sobie tutaj taktycznego save'a.
Oh, careful, careful!
Spokojnie. Ogarniam. Dobra, no niby mamy jakieś przejście, ale dobra, tam jest żyćko.
So, this whole 3-year Russell plan. You think you'd have a job for me?
Job? Alyx, you invented the Alyx. Of course you can have a job.
We could be partners.
Oh, well, Well, there would be stock options. 5 to 10 year vesting period, obviously. Could be very lucrative for you, Alyx, in the long term.
I don't know what any of that meant, but sounds good, partner.
Yep, sounds good. Alyx?
Jesteśmy w stanie coś tu otworzyć? Kurde, chyba nie? O nie, jeszcze słyszę tam zombiaki. Fuck. I będzie trzeba do nich strzelać może, co? Chyba nic z tego. O nie!
Pytanie, jak tam możemy... Aha, dobra. Chyba wiem, z której strony to trzeba było zrobić. No dobra. Shit. O, ja mam tu do niego strzelać, tak? Dobra, taktyczny save. Dobra, zrobimy to jednym strzałem. Mam nadzieję, że nic tu nie wybuchnie. Fuck. Okej, chyba się udało. Żyćko mi nie jest potrzebne, ale możemy zabrać ze sobą. Mhm. Aj, ty mnie możesz ugryźć, nie? O, fuck. Okej. Chyba się udało. I chyba o to chodziło, bo wydaje mi się, że jeżeli by doszło do tego, że tamten by sobie zjadł tą butlę gazową, no to by było game over, nie? Dobra. Taktyczny zapis.
To jest bardzo dobre pytanie, co ja mogę tutaj zrobić z tym. Cholera. Zgubiłem gdzieś moją strzykawkę. Okej. Mhm. Tylko na jakiego grzyba mi to jest? <laughs> Nie wiem. Totalnie nie wiem. Okej, czy my chcemy się leczyć? Kurde, no nie bardzo. Nie za bardzo mamy co nawet. Dobra, mamy koło. I chcemy chyba nim... Tak, dobra, już wiemy, gdzie mamy jego użyć. Dobra, to tak brzęczało. O, to był ciężki level, nie powiem. Uff, ale udało się przejść. Mam nadzieję, że pozbieraliśmy w miarę wszystkie te żywice, które gdzieś tam na drodze się pojawiały. No i co? No może myślę, że możemy dalej jeszcze chwilę, troszeczkę sobie pocisnąć. Okej, znów jesteśmy na powierzchni. O. Słuchaj, strzały. Możemy odetchnąć świeżym powietrzem. Ale zanim sprogresujemy, standardowo warto się tu będzie na pewno rozejrzeć. Mhm. Nic ciekawego.
Combine.
Russ, these guys have automatic weapons.
They're alien commandos. Of course they have automatic weapons. We'd have them too, but Combine weapons are gene-coded, so out of luck. Unless you find one that's unbonded, or you're open to some minor genetic modification.
I'm good, Russ. I'm just gonna roll with these jeans that I've got.
Mhm. Dobra, czyli chyba będziemy mieli zaraz konfrontację z siłami kombinatu, o, co raczej nie będzie przyjemne. Do not enter. Mhm. Nawet jakbyśmy chcieli, to tam nie możemy wejść. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zobaczą. Chyba mnie szukają. <laughs> Dobra, to, że mamy tutaj wszystko ogarnięte. Nic nie znalazłem po drodze. Mhm. W każdą szparę warto zajrzeć, żeby na wszelki wypadek niczego nie przegapić. Okej, to schodzimy na dół. O! Tego właśnie mi trzeba było, zdecydowanie. Tu mamy zejście, więc tu będzie zapewne koniec levela. To zabierzemy ze sobą. No. 43, bardzo ładnie. Trochę amunicji. To od razu sobie załadujmy. Okej, wygląda na proste. I zróbmy to w końcu, czyli... Tak, dokładnie. Laserowy. No, dużo nas to będzie kosztować, nie ma co. Ale co tam? Jeszcze? Skubany, nie chciał się targować.
No, gimme, gimme, gimme.
Wow, my gun's looking pretty good.
O, no to teraz to ja rozumiem.
At this point, it's kind of our gun.
Heh, nice, dobra, na pewno to wypróbujemy. Zobaczymy, jak to działa. Ale teraz to będzie strzelanie. Dobra, to zdecydowanie do tego też będziemy potrzebować. Tu mamy jeszcze dwa nam są potrzebne.
I don't have enough resin for any of this stuff.
Ah, well, you know what they say about resin, Alyx.
Nice.
No, what do they say about resin, Russ?
Look for more resin.
Okay. I'll keep an eye out.
Yeah, that's the one.
Nice.
Look for more resin.
Dobra, to tutaj zanim... Fuck. Zrobimy sobie... <laughs> Przejdziemy dalej, to myślę, że możemy sobie zakończyć, czyli zrobimy sobie tu save'a. On już do nas zaczyna strzelać, a myślę, że to będzie wszystko na ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Zaczniemy oczywiście od tego, żeby sobie postrzelać do żołnierzy kombinatu. Tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Half-Life Alyx. Do zobaczenia. Hej, hej!